Hello, Minecraft. Głucha bestia. No więc specjalnie wygenerowałem świat, by pobawić się trochę nagrywanie let's playów z tej nieszczęsnej, przerażającej gry. Ta gra jest cóż z tym szatanem, jeśli chodzi o coś, co zabija mnóstwo czasu. Ja sam dużo straciłem w tej nieszczęsnej grze masę czasu. I przyznam, że moje początki były <laughs> niezwykle trudne z tą produkcją. <laughs> Wiadomo, każda bestia jest taka przerażająca, ale te krowy z tym zezem były już dla mnie szokujące. No i cóż, i postaram się przeżyć pierwszy dzień i też pierwszą noc w tej tajemniczej grze. I zobaczymy, jak mi pójdzie. No cóż, więc zaczynamy od... What the fuck? Dobra, zaczynamy od zbicia tego biednego drzewa, za którym czai się krowa. Tak, to jest bardzo wiekopomny moment, gdzie zbijemy pierwsze drzewo. Tak. No i gotowe. I jeszcze tutaj, by nie było śladu naszej działalności na łonie przyrody. I może aż boję się, co powstanie z tego miejsca. O, ho, ho. Tak. Myślę, że moim zadaniem może być dotarcie tam. Bardzo ciekawe miejsce i te drzewo, kurczę. To mnie przekonuje. Napisuję sobie deseczki. Troszeczki trochę łódeczki i można działać. Gotowe. No i tyle. Czas budować ekwipunek. Oczywiście drewniany kilof. <laughs> Jakby inaczej. No więc mamy kilof, mamy łopatę i coś się spieprzyło. Jeszcze raz. Czego nam jeszcze brakuje? Tak. Brakuje nam jeszcze miecza. Oczywiście drewnianego, groźnego miecza wyprujący flaki naszych wrogów. No to zaczynamy. Zabiorę moją skrzynkę z narzędziami i mogę ruszać dalej. Co się patrzysz, krowo? Aha, bo potrzebuję mięsiwa, więc chodź. No chodź tu. Dobra. Achievement get. Jak miło. Ty też. <laughs> Gin. Dobra. No to ruszamy. Uhuhu. Jak mógłbym cię ominąć? Ohoho, i węgiel. Oj, szykuje się dusza zabawa, coś czuję. Chyba że mój internet tego nie przeżyje. No cóż. Trzeba się dokopać do tych skarbów. No chodźcie tu.
Przepyszne skarby. <laughs> Hehehe. Cóż to by było życie bez węgla? Przyda się trochę pochodni. No, kopię, kopię, kopię. No szybko, bo już noc mi ominie, żadnej owcy jeszcze nie zbiłem. No bo zabijanie owiec to jest naprawdę przyjemna rzecz. No, jeszcze ostatni. No nie, no więcej tego węgla. Byłby nie sobą, gdybym go nie odkopał do końca. No cóż. Tak. No. Jest. Jakimś cudem już nie ma więcej węgla. Znaczy jest tam i bardzo mnie kusi. <laughs> Ale wolę tego nie robić. No co, muszę dojść, znaleźć jakieś schronienie. No to biegiem. Ach. Kurczę, to jest Minecraft strasznie widowiskowy. Można podróżować w niego w nieskończoność. O, ho, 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 co my tu mamy? <laughs> Ja mam Mordoru. Tego mi właśnie potrzeba, tak. A szykuje się ciekawsza zabawa. Ahaha. Tu będzie mój zamek. Tu będę mieszkał ja. A wy będziecie mieszkać tutaj mi służyć. No więc do roboty. Trzeba tam szybko hycnąć. Co mnie tutaj bije? Co mnie bije? Ty! Ty, ty, widzę to w twoich ohydnych oczach. Dobra, ty też, ty też, ty też. No gin. Przyda mi się trochę leveli. O, <laughs> jakie fajne. No jakie słodkie. Kurczę. <laughs> Mogę tu zbudować jakiś nieszczęsny kościół, a ty świnio precz. Aha, jeszcze cię zaciukam. No chodź tu. Okej. No to trzeba tam się jakoś spiąć. Ach. Dobra. Hyc, hyc, hyc. Hyc, hyc. Hyc, hyc. Dobra. Trzeba hycnąć tu i ówdzie. Ja, kurde, co jest? Ach. Trzeba... No... No nie no. Jak ja mam tu... Jak to jest epicko. <laughs> Nic tylko patrzeć na to. Ten widok. Tak. Można to obserwować godzinami.
Ale my tu będziemy musieli zbudować szałas. Bo jak ja przeżyję pierwszą noc? Epicką pierwszą noc. Nie chcę bardzo niszczyć przyrody, ale muszę się jakoś tam dostać. O, kolejne fajne miejsce. Kurczę, tyle tu fajnych miejsc. Oho, ho. To jest dopiero zajebiste. Hyc, hyc, hyc. Tak, szybciutko. Trzeba dojść na miejsce. No, chyba se kpisz. Jak ja mam tam niby wejść, co? No dobra. Ja się jakoś przedirtować na górę. Albo tam jakoś wejść. Hyc, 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 hyc. O, jest. Już jakiś postęp. Hyc. I co dalej? Dobra, przykopiemy się. No. I tu w górę, i tu w górę. I już jesteśmy na miejscu. No, nie do końca. O, fuck. Nie, to za szybko się dzieje. Szybko, szybko. To mnie dopadnie ta światłość. A, nie chcę malować desek. Kobla też nie, muszę jakoś tam wejść. Hop, hop. Hop, hop. Jest. Jest! Prawie na miejscu. Hop. No, fuck. Hyc. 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 Nie. Nie. No i jesteśmy na miejscu. Oto moja góra. Gdzie jest to epickie drzewo? No i to jest piękny obrazek. Moje królestwo. Tak. Magia Minecrafta. To są moje klocki Lego. I nikt mi ich nie odbierze. Chyba że te cholerne magiczne, wybuchające ogórki, których na pewno jest tutaj cała masa. I ty, świnio. Gdzie lecisz? Haha! Pewne na dół. Ha, ha, ha. A, straciłem doświadczenie. No i jak to zrobić domek? Żeby to było jakieś wygodne. No gin już ty. Chyba że zrobię domek tam. To wygląda ciekawie. No, to spadłem. To miejsce wygląda ciekawe. W ogóle to strasznie ciekawe mi się to wygenerowało. Epickie góry. O, taki zamek tam strzelić, taki wielki. No ale to już kiedy indziej.
No cóż. Aha. O, ho, ho. To się nazywa widok. Tylko jakby, gdzie by tam pójść? Pierwsza noc, ta? Cholerna pierwsza. Jestem nieuważny. Muszę znaleźć owce, bo jak ja będę przysypiał? Dobra. Hyc. Wow! Yeah, przeżyłem. To się nazywa skok. Wyruszamy. Tam będzie moja twierdza. O, ogórek. Hello, creeper. What's up? A, prawie na miejscu. O, ho, ho. Nawet się tak nie patrzy, bestio. Dobra. Trzeba szybko tam dojść na miejsce. Bo już widzę, że koledzy się tu zbierają, żeby mnie dopaść. Pan mnie nie zauważy. Nie. Tak. No pan mnie nie zauważył. Jak miło. Nie, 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 nie. Nie przytulę cię. No ciebie to już na pewno nie. No tego tym bardziej. Cześć, świnki. Umrzesz dla mnie? Nic, chcę tylko wchłonąć twoje martwe ciało. Chodź. Dobra, hyc, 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 hyc. Jak miło. To powinienem chyba szybko wyjść. Nie. Nie ma szans. Nie przytulę was. No. Hyc, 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 hyc. No, jesteśmy na miejscu. No, to też jest bardzo ładnie. Taka epicka góra się to zrobiła. Tylko kurczę, nie widzę tu żadnych owiec. Więc to bez owiec. Oho! A ty tu czego? Ty bestio cholerna. Idziesz gdzieś? Chodź! Chodź ty! Ja się dopadnę. Jest! Monster Hunter. Jak wspaniale. Są zabójcą potworów. Groźnym i nieprzewidywalnym. No to też góra była epicka, ale to... Tak. To będzie mój dom. To jest po prostu przeznaczenie. No. Hop, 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 hop. Nic tylko czekać na dzień.
No nie. Masa potworów. Pamiętam, że naprawdę była tragedia. Kiedyś to po prostu tak się bałem tych wszystkich potworów i tak mnie mordowały, że robiłem sobie wielkie tunele między takimi skałami, budowałem domy. To po prostu były tutaj takie masa tuneli, masa wejść, takich tajemnych <laughs> kopalni, czy nie, no to nie była nawet kopalnie, bo to takie zwykłe tunele. Cała góra była owinięta nimi, żeby po prostu nie wychodzić na zewnątrz. Siedziałem jak kret w swoich tych ogrodzonych miejscach. Ahaha. To były czasy. Naprawdę Minecraft to był taki szok dla mnie. W początku myślałem, że to jakieś głupie kładzenie jakichś torów, jakieś takie głupoty. Ale kurczę, taki szatan z tego jest, że wiadomo. Tak nie, po prostu jakby klimat ściąga. Jak ktoś ma bujną wyobraźnię taką jak ja, a to po prostu się od takich rzeczy nie oderwie. Niestety. O, i... Co za... Ta, patrz na mnie, ty bestio. Tam jest dobre miejsce. Tak. Dzień dobry. No, gdzie uciekasz, no? O, ej, nie, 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 nie ma mowy. Ja się nie zgadzam. Nie, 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 nie. Ty też nie. O, run away. Precz ode mnie. Też. Ale tam jest fajne miejsce, no. A co to jest? Co to jest? Uuu. Coś się tu wczytuje fajnego. O, ho, ho. I to jest fajny widok. Kurczę. Ja lubię takie rzeczy, no. Dzień dobry panu. Co pan tu robi? Jestem pewien, że jakąś książeczkę chce mi dać. Witam. A ja Harem. Mieszkasz pan tu? Ha, no dobra. Pan nie masz czasu? Co? Co mi pchasz ty? O! Chyba se kpisz! Nie, to sobie... <laughs> Morderca! Co mam tam zapieprzać? Na nogach z powrotem? A, ale fail. No nie no. Jaki fail! No jasne. Zresztą też by się wkurzył, gdyby ktoś jadł przy mnie kotleta i się nie podzielił, spadaj. Aha. Nie no. Dobra, sprintem tam dotrę. Hop, hop, hop.
Bardzo szybciutko i nikt nie zobaczy. Cholerne bestie. A! Nie mogę zginąć jeszcze kolejny raz, no. A. Do widzenia. Mnie tutaj nie ma. Nie! Kolejny. Precz! Trójca Święta się zebrała. Będę śmigał. Tum, turum, tum, tum. Tum, turum, tum, tum. To chce ubić harema dziś, niech to zrobi teraz. Inaczej się wkurzy i popełni samobójstwo i co będzie? Co rozrywki. O, wreszcie. Nadchodzi dzień. Tak. <laughs> Nadchodzi dzień. Kolejny dzień przygód. Tak, bo Minecraft to niekończąca się przygoda, szczerze mówiąc. Takie ożywione Lego, spójrzcie, no. Kurczę, miał wielki worek Lego, ten kurczę ułożył taki świat Minecrafta. Choć ponoć ten, ma wyjść serial z Minecraftem. I zajebiście, no. I wszystkie dzieciaki grały w Minecrafta byłyby chyba mega kreatywne, chociaż na 100% to się kiedyś stanie. No i wstaje dzień. Przepięknie. Przepiękny dzień w Minecrafcie. No i cóż. Taka dzisiaj patologia, że człowiek nie cieszy się tym, co realne, co naprawdę potrafi być piękne, tylko kurczę siedzi w świecie wyobraźni. No cóż. Taki miły akcent. Wschód słońca. I chyba tyle. Tak wyglądał mój pierwszy dzień na nowej mapie i świecie Minecraft. Może to nie było zbyt interesujące, bo zostałem zgwałcony przez sąsiada. Ale cóż, było zabawnie. Heil! I paputki.